Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na czytaniu tygodniowym od czwartego do dziesiątego kwietnia bieżącego roku. Karty mam już potasowane. Teraz je tylko przełożymy i już patrzymy, kochani, co ciekawego nadchodzący tydzień dla Was przygotował. Poniedziałek. Cztery buławy. Wtorek. Sześć buław. Środa. Dziesięć buław. Czwartek. Sprawiedliwość. Piątek. Arcykapłanka. Sobota. Król, rycerz mieczy, przepraszam. I niedziela. Karta śmierci. W tle czytania mamy pięć buław. Co to za zamieszanie, kochany koziorożcu? Ewentualnie z czym się zmagasz? No jest jakiś konflikt, jest jakiś problem. Tylko pytanie właśnie, czy koziorożec uczestniczy w jakimś zamieszaniu, czy po prostu zmaga się sam ze swoimi jakimiś słabościami, bądź waha się w jakimś temacie. Jest, jak to się mówi, między młotem a kowadłem i no nie wie, co zrobić. W poniedziałek cztery buławy. Być może szykujecie się do jakiejś uroczystości rodzinnej, jakieś miłe spotkanie. Ogólnie bardzo fajny, udany dzień. Warto tutaj sobie pozałatwiać wszelkiego rodzaju sprawy. Dalej mamy szóstkę buław, więc tutaj już jesteście nastawieni na sukces i pewne sprawy bardzo szybko i, i z powodzeniem uda się załatwić. W pracy ok. Te koziorożce, które szukają pracy, macie szansę tą pracę znaleźć. Nie odpuszczajcie, nie rezygnujcie, wytrwale szukajcie, a ta praca się pojawi. Być może już jakaś korzystna oferta we wtorek, może w czwartek nawet będziecie podpisywać umowę. Natomiast wracamy do poniedziałku. Cztery buławy to jest taki stabilny, bezpieczny dzień. Niektórzy być może spędzą go w domu, weźmiecie sobie dzień wolny. Zwłaszcza jeżeli w weekend gdzieś balowaliście na jakimś przyjęciu. E, ogólnie dużo radości, dużo zadowolenia, wsparcia, poczucia bezpieczeństwa. Najlepiej będziecie się czuli w domu, tak? Wśród najbliższych. No i tyle. W firmie też ok. Bez żadnych jakichś niemiłych niespodzianek. Bardzo udany taki, no, spokojny można powiedzieć, poniedziałek. We wtorek sześć buław, więc tutaj karta sukcesu na wszelkiego rodzaju działania, plany, zadania, prace, które sobie wyznaczyliście, jakieś cele, uda się osiągnąć. Zdobycie pracy, wygrana sprawa w sądzie, załatwienie pozytywnie jakichś spraw urzędowych, uzyskanie jakiejś ważnej informacji.
Awans, podwyżka, jakieś uznanie, wygranie jakiejś sprawy, to już mówiłam, ale zaliczenie jakiegoś sprawdzianu, ukończenie jakiegoś kursu z wyróżnieniem, no i jakieś nagrody, tak? Jakieś właśnie wyróżnienia za świetne osiągnięcia w pracy, w nauce. Ogólnie dzień nastawiony na sukces, więc tutaj warto podjąć się nawet trudnych takich spraw, które gdzieś od jakiegoś dłuższego czasu no nie udało się pozytywnie załatwić. Zawsze wychodziły jakieś schody, jakieś trudności się pojawiały. Teraz widać, że tutaj udało się. I to będzie taki naprawdę yy, głośny jakiś sukces, gdzie ludzie będą bili brawo, no, uznanie, szacunek, więc być może nawet coś bardzo takiego, jakby to powiedzieć, wielkiego, tak? Może jakiś projekt przepchniecie, może jakiś właśnie tutaj yy, jakąś dobrą transakcję przeprowadzicie, ukończycie yy, jakiś projekt, no coś, co po prostu wpłynie bardzo dobrze na, na Waszą opinię i zmotywuje do dalszej pracy. W środę mamy dziesięć buław, więc tutaj dużo, dużo, dużo spraw na głowie, dużo obowiązków. Koziorożec może być troszeczkę przemęczony, więc chyba po pracy nigdzie nie będziecie wychodzić, odpuścicie sobie dodatkowe zajęcia, bo, bo będzie się działo. Ciężko będzie też w domu, może być taka napięta atmosfera, więc jeżeli jesteście w relacji, odpuśćcie sobie jakieś, jakieś poważne tematy i przełóżcie to na kolejny dzień, no bo widać takie przemęczenie, no gdzieś nie jest Wam po drodze, żeby dzisiaj ze sobą rozmawiać, zwierzać się i skupiać na jakichś ważnych problemach, tak? No może być też tak, że jakoś sobie gracie na nerwach i mm, wszystko będzie koziorożca irytować, dlatego żeby nie doszło do jakiegoś większego spięcia, bo mamy tą piątkę buław w tle, pamiętajcie, nie dajcie się prowokować i po prostu albo przemilczcie, albo ustąpcie, żeby e, no nie dawać powodów do jakichś niepotrzebnych napięć dodatkowych w domu. Co w czwartek? W czwartek mamy kartę sprawiedliwości, więc może jakiś trudny proces, jakaś trudna sprawa sądowa, może gdzieś tam musicie rywalizować z kimś o miejsce pracy, więc tutaj nie bójcie się. To, że jest dużo chętnych na jakieś stanowisko, to nie znaczy, że wy tego stanowiska nie otrzymacie. Tutaj te koziorożce, które właśnie szukają pracy, mają szansę tą pracę znaleźć. Ciężka praca czeka też koziorożce, które przygotowują się do jakichś egzaminów, testów, studia, nauka.
Zdobywanie wiedzy. No tutaj widać, że naprawdę piątek, sobota, niedziela siedzicie i uczycie się. Natomiast w czwartek co jeszcze? Dobre spotkanie z wagą, która dobrze ma, może Wam w czymś podpowiedzieć, doradzić, zwłaszcza sprawy administracyjne, prawne. Dobry czas na podpisywanie dokumentów, wypowiadanie się w danym temacie, ocenianie pewnej y, sytuacji. Ktoś może Was ocenić, będzie to bardzo dobra ocena. No i sprawy związane z wiedzą, z nauką, tak? Tutaj już mówiłam, że jakieś sprawdziany, jakieś egzaminy powinny Wam mm, pójść pozytywnie, tylko nie bójcie się zmierzyć, tak? Z tą sytuacją. No, sprawy sądowe mogą być trudne, ale sobie poradzicie, więc też nie bójcie się, bądźcie odważni, walczcie o swoją prawdę. Co w piątek? W piątek mamy kartę arcykapłanki, więc koziorożec będzie taki troszeczkę nieobecny. Yy, unika spotkań towarzyskich, no raczej po pracy będziecie chcieli sobie posiedzieć w domu, może dlatego, że musicie się czegoś nauczyć, ewentualnie będziecie chcieli posiedzieć sami ze sobą, trochę odizolowani od społeczeństwa. Ta arcykapłanka to jest taka karta zbliżona do pustelnika, tak? Chcę sobie posiedzieć w domku, poczytać, gdzieś tam zająć się swoimi sprawami, yy, pomedytować, czyli rozwój duchowy też, pomyśleć. Karta też ostrożności, ale zdobywania wiedzy, więc tutaj jeżeli szukacie jakiegoś rozwiązania w danej sprawie, coś jest jeszcze niewyjaśnione, niejasne, zawsze możecie poradzić się osoby kompetentnej. Tutaj jest waga, wodnik bądź bliźniak pokazany. Jakaś szczera rozmowa też w sobotę z Królem Mieczy, mężczyzna po czterdziestym piątym roku życia. Może w sprawie pracy, może właśnie jakaś nauka, egzaminy, jakiś sprawdzian waszych umiejętności, waszej wiedzy. Będzie też możliwość wypowiedzenia się, powiedzenia prawdy, wytłumaczenia. Może tutaj niektóre koziorożce wyjawią jakąś tajemnicę, bądź odkryją jakiś sekret. Natomiast widzę ogromną inteligencję, wiedzę i taką mądrość płynącą z jakichś ważnych decyzji. Więc tutaj jeżeli coś koziorożec planuje, yy, intuicja mu podpowiada, że to jest właśnie to, ta droga, w której y, kierunku koziorożec powinien podążać, to idźcie za tym, bo to jest naprawdę ważna i właściwa decyzja. Co jeszcze w sobotę? No Król Mieczy, możecie być troszeczkę tacy zdystansowani, ale będziecie na pewno świadomi swoich decyzji, wyborów, jakieś ważne rozmowy, spotkania, wyjaśnianie jakichś spraw, zwłaszcza w relacjach, jeżeli coś Wam nie pasuje, to tutaj na pewno koziorożec będzie mówił o swoich uczuciach, nie będzie tłamsił, dusił tego w sobie.
Uważajcie na jakieś kontrole. No i też, żeby nie przekraczać prędkości, tak? Żeby tam jakiś radar was bądź kontrola drogowa gdzieś nie zatrzymała, żeby nie jakiegoś mandatu nie płacić. Co w niedzielę? Karta śmierci. Coś się kończy, coś się zaczyna, więc tutaj ewentualnie pojawia się szansa na to, żeby właśnie podjąć jakiś temat odkładany od dawna. Spotkanie ze Skorpionem, natomiast jest to też karta zmiany, przemiany, która zachodzi w Was samych. Więc tutaj być może niektóre koziorożce dojrzały do pewnych decyzji, może coś chcą zmienić w swoim otoczeniu, coś zakończyć, jednocześnie rozpocząć. No niestety niektóre koziorożce być może w tym tygodniu się rozwodzą i zaczynają nowe życie. Kończą jakieś batalie trudne, sądowe i też właśnie ta karta śmierci mówi, że już skończyły się jakieś trudności, jakieś problemy, jakieś zmartwienia, pokonanie też choroby. Jeżeli mieliście jakieś dolegliwości, zwłaszcza związane z kręgosłupem, z bólami pleców, z takim ogólnym przemęczeniem, bóle stawów, reumatyzm, tutaj też te problemy miną. No i jeszcze nie powiedziałam, że wizyta u lekarza, u niektórych w piątek, a u niektórych w sobotę, więc tutaj jakaś wizyta może być, konsultacja ze specjalistą, który być może na jakieś dolegliwości zaradzi. No i tyle, kochani. Taki przeplatany tydzień, ale wykorzystujcie swoją wiedzę i naprawdę kierujcie się intuicją. Nie słuchajcie się, nie radźcie innych osób, jeżeli wy sami wiecie, co macie robić, tak? Natomiast jeżeli będziecie uparcie, i ta piątka buław mówi, zdobądź się na odwagę, wytrwaj w tym, walcz o swoje. Jeżeli będziesz uparcie, koziorożcu, ciężko pracował na swój sukces, to ten sukces na pewno otrzymasz. Przedłużanie umów, kontraktów, tutaj ci, co się martwią o swoje miejsce pracy, myślę, że będzie jakaś zmiana, korzystna zmiana. Może podwyżka, może awans, może jakieś właśnie warunki umowy, które no, będą Wam na rękę. No i zdanie jakichś egzaminów, tutaj nowe umiejętności, otwiera się ścieżka jakiejś dalszej kariery, może nowy kierunek studiów. Nie wiem, kochani, ale będziecie tutaj łaknęli wiedzy. Będziecie chcieli zdobywać wszelkiego rodzaju informacje, które mają być wykorzystane na przyszłość, tak? Arcykapłanka jest ostrożna i przewidywalna, więc ona musi wiedzieć, musi być pewna na sto procent, że jeżeli jakaś sprawa, w którą chce zainwestować swoją energię, yy, ma wyjść dobrze, no to ona musi wiedzieć, że, że musi być przekonana co do swoich racji, tak? Że to jest właśnie to. Unikajcie jeszcze w sobotę kłótni.
Zwłaszcza właśnie z jakimś mężczyzną, który no, może mieć dużo do powiedzenia. Hmm. Tutaj może ojciec służyć radą, mąż, partner, yy, brat. Jeżeli czujecie, że to jest zgodne z waszymi przekonaniami, idźcie za tym. Natomiast jakieś zmiany tutaj, które kończą mm, jakieś zamieszanie w życiu koziorożca. Ja się bardzo cieszę, że niektórzy z Was już od przyszłego tygodnia być może zaczynają zupełnie nowe życie, zostawiając, zostawiając za sobą wszelkie problemy, troski i zmartwienia. To by było na tyle, kochani. Życzę Wam wspaniałego tygodnia. Sprawdźcie sobie dodatkowo znak ascendentalny. Być może tam znajdziecie dodatkowe wskazówki, które uzupełnią to czytanie. Link do strony, gdzie taki znak możecie sobie obliczyć, jest pod tym filmem. Jeszcze raz wspaniałego, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.